Von Baden, Erwin von Baden. Erwin, du bist fertig? Tak, jest fertig, czyli jest już ugotowany, tak, czyli jest gotów do walki. Uwaga, teraz pupile odsunąć się, odsunąć się, siadamy tam. Oj, maleństwo jest bez opieki. Zaczekajcie, rycerze, zaczekajcie. Ty, panie, nie, ty, panie, nie, ty już dzisiaj jesteś też fertig, ty już jesteś ugotowany, no.
A czemu Fertig von Jungingen mój dziadek?
A, twój dziadek, tak, Jungingen, wiemy, wiemy, panie. Może niech ktoś tutaj...
Go uratuje.
Czym uratujesz go, panie? Ciałem swoim zasłonisz?
Ja chcę z nim walczyć.
Nie, to później, panie, powalczycie. Później mamy taką dla pana również ten zabawę, będzie mógł pan sobie powalczyć, tak? O, no to potykajcie się po rycersku i po bożemu. A potykać się będą na miecze jednoręczne. Aj, delikatnie, delikatnie, ale jako widzicie, bardzo precyzyjnie. Bardzo precyzyjnie zadawane są cięcia i... Aj! Ciął go gdzie tam? W pachwinę, nie w pupę. Co by już jeszcze dobitniej się nie wyrazić. Ach! I ciął, ciął Erwin, ciął, ale nagolenica ochroniła i już ci odepchnął teraz rycerza polskiego. Odepchnął, ale już ci cięcie otrzymał wbrew. Wbrew cięcia. Stój! Oszczędź go, panie! Okup za życie zapłacę. I owym majstersztykiem zwyciężył Marcin Herbu Śreniawa. Marcin Herbu Śreniawa, a już ci chciał zabić naszego brata, bo go ranił tutaj w skroń. Teraz zasie Otto von Steinberg, brat zakonny Otto von Steinberg, jako widzicie długi, jako topór, który trzyma w ręce, tak? Już ci potężny topór, a jego przeciwnikiem będzie rycerz Sławoj, rycerz polski, a walczyć będą na topory. Potykajcie się po rycersku i po bożemu. Otto, pamiętaj, że 1-0 dla Polaków. Ciabaśnij go, ciabaśnij go. Aj, cięcia straszliwe Sławoj wyciągnął, ale Otto mu się zrewanżował. I teraz już cięcia się sypią. Już ci jak takie uderzenie dosięgnie któregoś, to ino łopatka odpadnie. No gdzie w czerep? Gdzie w czerep bijesz? O nie, już ci nie godzi się tak uderzać. Ależ się okładają. Ach, chciał jeszcze go sięgnąć, jeszcze go po... O, jako żywo powalił Sławoja.
A? Aj, jak go ciabasnął! Stój, nie dobijaj go, panie! Oszczędź! Zwyciężył rycerz polski Sławoj! 2-0 dla Polaków. Oj, zła to wróżba przed Grunwaldem. Oj, zła, zła, zła. Szanowni Państwo, już ci.